Cześć, zapraszam Was na test gąbeczki z WIBO. Mam tutaj gąbeczkę, nowość firmy WIBO. Ona ma taką dziwną strukturę, jest taka pokryta takim futerkiem, powiedzmy. I z tego, co tutaj pisze nam producent, możemy używać jej na sucho i na mokro. Więc chciałabym użyć ją i na sucho, i na mokro, żeby dobrze ją przetestować dla Was i móc coś o tym powiedzieć. Dlatego na pół twarzy nałożę mój podkład, który dzisiaj użyję do tego testu. Jest to podkład firmy Catrice, mój ulubiony. Nałożę na połowę mojej twarzy właśnie podkład jakąś inną gąbeczką i na tej połowie twarzy będziemy właśnie używać produktów takich jak bronzer, puder i rozświetlacz właśnie tą gąbeczką. Później pójdę tą gąbeczkę wymyć i na mokro nałożymy na drugiej części twarzy właśnie ten podkład tą gąbeczką. Mam nadzieję, że się uda taki test. Szkoda, że nie kupiłam drugiej takiej gąbeczki, no ale cóż, była tylko jedna dostępna, więc muszę sobie jedną poradzić i nagrać tak jakby i na sucho, i na mokro. Więc teraz przechodzę do nałożenia na tą część twarzy inną gąbeczką podkładu i za chwilę do Was wracam. Ok, wracam do Was z połową twarzy w podkładzie i teraz tą gąbeczkę właśnie suchą nałożymy na początek puder i mam tutaj puder z Rimmela, ten taki bardzo dobrze znany, klasyczny. Nabieram na tą jedną stronę, żeby użyć wszystkich produktów. Tą gąbeczką puder. O. Nie wiem.
Ok, teraz nałożymy bronzer i rozświetlacz. Jak widzicie, trochę czoło nie udało mi się na pół pokryć podkładem, dlatego że się rozpędziłam. I teraz, tak jak tutaj widzicie, mam część tą po pudrze i mam wrażenie, że ta gąbeczka, nie wiem czy to widać, zjadła mi trochę pudru, podkładu. Zabrała mi po prostu podkład razem z pudrem z twarzy. I czy jestem zadowolona z efektu? No, ciężko powiedzieć. Dziwnie to wygląda. Dziwne doświadczenie. Teraz nałożymy sobie bronzer. Nie wiem, jak użyć bronzer tą oto gąbeczką. Ona jest dosyć twarda, tak. Nie wiem, czy to widać, ale bardzo nieprecyzyjnie się nakłada. Mam wrażenie, że za nisko nałożyłam sobie tutaj. Nie wiem, wy pewnie w kamerze widzicie taką tutaj ciemną plamę. I to nie jest, nie zrobiłam sobie krzywdy tym bronzerem. Ja po prostu mam tutaj tak odstającą <laughs> kość. I ona jest tak widoczna. Taki cień pada i to często widać w kamerze. Właśnie, a nawet tutaj widzicie, tu jeszcze się nie malowałam i też to wygląda tak samo. Co tu powiedzieć? Czy na sucho ona się sprawdza? No niekoniecznie. <laughs> Nie, zobaczymy efekt końcowy, porównamy z drugą stroną, aczkolwiek ciężko się to nakłada. Ja tutaj naprawdę nakładam pełno tego produktu, a nie widzę, żeby się coś odbijało. A jak się odbija, to nie tam, gdzie tego... Tutaj sobie trochę zrobiłam kuku. Z powrotem wrócę do tej jednej strony, żeby użyć podkładu. Może to jakoś zamaskuję. No nie wiem, dobra, teraz użyjemy rozświetlacza, moją ostatnią stroną, która została. I przejdziemy do podkładu. Jeżeli chodzi o takie suche produkty, to nie jestem jej fanką, tej gąbeczki. Rozświetlacz. Widać coś?
Nie wiem, co uważacie. Bardzo, bardzo dziwna sprawa. Okej, ja na razie nie będę się jeszcze <laughs> wypowiadać. Teraz idę ją umyć, zmoczę ją i przechodzimy tutaj na tą drugą część twarzy nałożyć podkład i korektor. Zmoczyłam gąbeczkę. Powiem Wam szczerze, że jest naprawdę mięciutka. Może nie tak miękka jak Beauty Blender, ale jest bardzo, bardzo sprężysta. I teraz ten sam podkład nałożę na tą część twarzy. Zaaplikujemy sobie tutaj troszeczkę na gąbeczkę i zobaczymy, co z tego wyjdzie. Powiem Wam szczerze, że jeżeli chodzi o tą gąbeczkę, Boże, co tu się dzieje? Ona nie rozprowadza tego w ogóle. O mój Bosiu. Nie wiem, czy widzicie tą maskę. O co chodzi? Ona tu praktycznie tego pudru nam nie rozłożyła. Ok, nałożymy korektor. Nie mam jednego paluszka tutaj paznokcia, ale to nic. Już sama końcówka. Teraz drugą stroną. To widać teraz na tym korektorze, jak ona nie rozprowadza w ogóle produktu. Widzicie to? Tu się nic nie dzieje. Robi maskę.
Nie wiem, czy to widać, ale tutaj wszędzie mi się to zbiera. No dobra. Powiedzmy. I teraz tak, dokończę całą twarz i zaraz do Was wracam. Jeżeli chodzi o samą gąbeczkę, to ja Wam serdecznie jej nie polecam kupować. Ze względu na to, że jej cena nie jest wcale mała. Ona chyba kosztowała tak normalnie coś w granicach 25 zł, 30, więc to jest dużo, to jest pół beauty blendera, więc uważam, że nie opłaca się inwestować w taką gąbeczkę. Jeżeli chodzi o tą gąbeczkę, używając ją na sucho, to w ogóle jest katastrofa. Moim zdaniem tutaj nic nie jest widoczne i nie polecam jej tak używać. Była wtedy twarda, produkt zostawał na gąbeczce i zjadała tylko podkład, który był już nałożony, więc odradzam tej gąbeczki używania na sucho. Jeżeli chodzi o na mokro użytkowanie jej, w porządku, jeżeli ktoś bardzo lubi taką taflę, tak zwaną tapetę mieć na twarzy. Ja zdecydowanie wolę, kiedy podkład mi się tak jakby wtapia w skórę i jest wręcz niewidoczny, bardzo naturalny. Wyrównuje koloryt, ale nie jest naprawdę na pierwszy rzut oka rzucający się w oczy. Po tej gąbeczce, jak widzieliście, nakładałam nią ten podkład, było widać zdecydowane odcięcie, taką po prostu błyszczącą taflę na jednej części mojej twarzy, co mi się nie do końca podobało i ze względu na to, że właśnie taki efekt trochę utworzyła sztuczny, chociaż teraz już nie wygląda to najgorzej, jak przypudrowałam sobie już pędzlami, troszeczkę wykonturowałam, no to w porządku, nie mam zastrzeżeń, aczkolwiek widzę, nie wiem, czy tutaj to widać w kamerze, ale ta strona tutaj nie zbiera mi się podkład, a tutaj widzę już zdecydowanie, że on się zbiera. Wszystkie pory są bardziej widoczne niż po tej stronie. Tutaj wszystko ładnie zatopiło się tak jakby i nie widać tego podkładu aż tak jak na tej stronie.
Myślę, że w kamerze nie jest to aż tak bardzo widoczne. Więc ja tej gąbeczce daję takie mocne 5 na 10, ale czy ja będę jej używać? Nie. I czy polecam Wam ją kupić? Też nie. Wolałabym dołożyć drugie tyle i kupić sobie już Beauty Blender, niż wydawać na coś takiego pieniądze. Więc jeżeli zastanawiacie się nad zakupem tej gąbeczki, to raczej odradzam. Nie jest jakoś super miękka, chociaż no powiedzmy jest miękka, ale nie jest tak rewelacyjna jak Beauty Blender, czy nawet w takiej samej cenie możecie zakupić gąbeczkę Real Techniques. Ja ją zakupiłam ostatnio za 23 zł, więc była nawet tańsza od tej i nie umywa się, więc nie polecam. Są lepsze gąbeczki za taką kwotę. Możecie mieć dwie gąbeczki Be Beauty z Rossmanna, więc i są o wiele lepsze niż to. Ale fajnie było przetestować coś takiego, taką nowość, coś innego. Jeszcze się nie spotkałam z gąbeczką właśnie takiego kształtu, znaczy kształt taki mają, ale takiej struktury. Nie wiem, jak to nazwać cały czas, no ona ma po prostu futerko. Mam nadzieję, że moja recenzja tej gąbeczki Wam się podobała i że rozwiała Wam wątpliwości, jeżeli zastanawialiście się nad zakupem tej właśnie gąbeczki. Bardzo się cieszę, że mogłam dla Was nagrać taki test gąbeczki. Już niedługo nagram Wam kolejne filmy, bo mam teraz troszeczkę produktów do testowania. Obkupiłam się na promocji w Rossmannie i wszystko chcę dla Was przetestować. Więc zapraszam Was już niedługo na kolejny test i mam nadzieję, że taka seria Wam się spodoba tutaj u mnie na kanale i że będziecie z chęcią je oglądać. Dzisiaj bardzo dziękuję Wam i koniecznie dajcie mi znać, czy ktoś z Was już używał tej gąbeczki, czy ją lubicie, czy ją polecacie, może jeszcze czegoś o niej nie wiem i inaczej można ją używać. Dajcie znać. Tak jak Wam mówiłam, nie polecam zakupić tej gąbeczki, ale było to naprawdę miłe doświadczenie użyć ją chociaż tutaj dla Was. Dziękuję Wam bardzo za uwagę i do zobaczenia już w kolejnym filmie na moim kanale. Pa! Jeżeli chodzi o samą gąbeczkę, to ja Wam serdecznie jej nie polecam kupować. Ze względu na to, że jej cena nie jest wcale mała. Ona chyba kosztowała tak normalnie coś w granicach 25 zł, 30, więc to jest dużo, to jest pół Beauty Blendera, więc uważam, że nie opłaca się inwestować w taką gąbeczkę. Jeżeli chodzi o tą gąbeczkę, używając ją na sucho, to w ogóle jest katastrofa. Moim zdaniem tutaj nic nie jest widoczne i nie polecam jej tak używać. Była wtedy twarda, produkt zostawał na gąbeczce i zjadała tylko podkład, który był już nałożony. Więc odradzam tej gąbeczki używania na sucho. Jeżeli chodzi o na mokro, Użytkowanie jej. W porządku, jeżeli ktoś bardzo lubi taką taflę, tak zwaną tapetę mieć na twarzy. Ja zdecydowanie wolę, kiedy podkład mi się tak jakby wtapia w skórę i jest wręcz niewidoczny, bardzo naturalny. Wyrównuje koloryt, ale nie jest naprawdę na pierwszy rzut oka rzucający się w oczy. Po tej gąbeczce, jak widzieliście, nakładałam nią ten podkład, było widać zdecydowane odcięcie, taką po prostu błyszczącą taflę na jednej części mojej twarzy, co mi się nie do końca podobało i ze względu na to, że właśnie taki efekt trochę utworzyła sztuczny, chociaż teraz już nie wygląda to najgorzej, jak przypudrowałam sobie już pędzlami, troszeczkę wykonturowałam, no to w porządku, nie mam zastrzeżeń, aczkolwiek widzę, nie wiem, czy tutaj to widać w kamerze, ale ta strona tutaj nie zbiera mi się podkład, a tutaj widzę już zdecydowanie, że on się zbiera. Wszystkie pory są bardziej widoczne niż po tej stronie. Tutaj wszystko ładnie zatopiło się tak jakby i nie widać tego podkładu aż tak jak na tej stronie. Myślę, że w kamerze nie jest to aż tak bardzo widoczne. Więc ja tej gąbeczce daję takie mocne 5 na 10, ale czy ja będę jej używać? Nie. I czy polecam Wam ją kupić? Też nie. Wolałabym dołożyć drugie tyle i kupić sobie już Beauty Blender, niż wydawać na coś takiego pieniądze. Więc jeżeli zastanawiacie się nad zakupem tej gąbeczki, to raczej odradzam. Nie jest jakoś super miękka, chociaż no powiedzmy jest miękka, ale nie jest tak rewelacyjna jak Beauty Blender, czy nawet w takiej samej cenie możecie zakupić gąbeczkę Real Techniques. Ja ją zakupiłam ostatnio za 23 zł, więc była nawet tańsza od tej i nie umywa się, więc nie polecam. Są lepsze gąbeczki za taką kwotę. Możecie mieć dwie gąbeczki Be Beauty z Rossmanna, więc i są o wiele lepsze niż to. Ale fajnie było przetestować coś takiego, taką nowość, coś innego. Jeszcze się nie spotkałam z gąbeczką właśnie takiego kształtu, znaczy kształt taki mają, ale takiej struktury. Nie wiem, jak to nazwać cały czas, no ona ma po prostu futerko. Mam nadzieję, że moja recenzja tej gąbeczki Wam się podobała i że rozwiała Wam wątpliwości, jeżeli zastanawialiście się nad zakupem tej właśnie gąbeczki. Bardzo się cieszę, że mogłam dla Was nagrać taki test gąbeczki. Już niedługo nagram Wam kolejne filmy, bo mam teraz troszeczkę produktów do testowania. Obkupiłam się na promocji w Rossmannie i wszystko chcę dla Was przetestować. Więc zapraszam Was już niedługo na kolejny test i mam nadzieję, że taka seria Wam się spodoba tutaj u mnie na kanale i że będziecie z chęcią je oglądać.
Dzisiaj bardzo dziękuję Wam i koniecznie dajcie mi znać, czy ktoś z Was już używał tej gąbeczki, czy ją lubicie, czy ją polecacie, może jeszcze czegoś o niej nie wiem i inaczej można ją używać. Dajcie znać. Tak jak Wam mówiłam, nie polecam zakupić tej gąbeczki, ale było to naprawdę miłe doświadczenie użyć ją chociaż tutaj dla Was. Dziękuję Wam bardzo za uwagę i do zobaczenia już w kolejnym filmie na moim kanale. Pa!